Hej, zapraszam dzisiaj na kolejny filmik z serii Chat Makeup, czyli po prostu filmik, w którym będę wykonywać makijaż, ale będę używać kosmetyków, których jeszcze nie używałam, czyli po prostu będziecie mieć takie moje em, wrażenia na żywo, pierwsze wrażenia dotyczące kosmetyków. W filmiku, który widzieliście już w czwartek, taką mam przynajmniej nadzieję, czyli w ulubieńcach, pytałam się Was, co byście chcieli właśnie dzisiaj zobaczyć, czy normalny makijaż, czy chat makeup i właściwie jednogłośnie e, po prostu postanowiłyście, że z chęcią obejrzałybyście chat makeup, więc po prostu dzisiaj to właśnie kręcimy. A jeżeli chodzi o kosmetyki, którymi dzisiaj będziemy wykonywać makijaż i które będę Wam dzisiaj pokazywać, to powiem tak, w koszyku, w którym ładują, ładują, w którym lądują wszystkie nowości i wszystkie kosmetyki, które czekają na swoją kolej, żeby pokazać się w tutorialu albo po prostu, żeby być przetestowane, zrobiło się już bardzo tłoczno i w tym momencie wygląda to e, dość niepokojąco, może to tak nazwać. I mamy tutaj tak cienie i rozświetlacz z Bikoru, mamy nowości z Makeup Revolution, czyli cienie, paletkę matową. Mamy te pomadki do ust Lip Lava, których właśnie chyba dzisiaj użyję, ale to już na sam koniec. Mamy nowości z Bourjois, <laughs> jeszcze z Inglota, tą poprzednią kolekcję Mamma Mia. No strasznie dużo tego się zebrało, także będę musiała coś wymyślić, żeby po prostu użyć jak największej ilości produktów. A ponieważ wśród tych kosmetyków nie ma żadnego korektora ani podkładu, który wymagałby testowania, to już od razu zaczynam filmik z przygotowaną twarzą, czyli mam podkład, zrobione brwi i balsam na ustach. Podkład, który mam dzisiaj na twarzy, to jest Inglot H D w numerku siedemdziesiąt jeden, czyli ten najjaśniejszy. No i co? Muszę tutaj coś wykombinować. Szczerze powiedziawszy, to znowu tak będzie pewnie neutralny makijaż oczu, ponieważ już kilka razy dostałam komentarze, że znowu neutrale w chat makeup. Tak, bo chat makeup nie jest filmikiem, który ma prezentować odkrywcze i rewolucyjne makijaże. Tutaj chodzi o przetestowanie największej ilości kosmetyków, a ponieważ nie wiem, czego będę używać na policzkach i na ustach, to najbezpieczniej i w taki sposób, żeby po prostu cały ten makijaż na koniec wyglądał zgra-, na zgrany makijaż, a nie nagle zielone oczy i fioletowa szminka, to muszę pójść w bezpieczne kolory na oczach, czyli właśnie beże i brązy. No ale zaraz zobaczymy, jak to wszystko się dzisiaj potoczy. A przez to, że mam już przygotowaną twarz, to wiadomo, że ten filmik nie będzie trwał czterdzieści minut, bo po prostu ten element jest wycięty. Ja wiem, że wy byście z chęcią, przynajmniej tak piszecie, żebyście z chęcią oglądały czterdziestominutowe filmy, ale dla mnie dwadzieścia pięć minut to już jest maksimum, jakie mogę wrzucić na YouTube, po prostu sumienie mi nie pozwala na dłuższe filmy. Ale okej, przechodzimy do rzeczy. Pokażę Wam zaraz, z czym będziemy pracować, jeżeli chodzi o oczy, albo z czym, jaki mam dylemat, między czym będę wybierać, bo trochę tego jest. Muszę zaraz podjąć taką szybką, spontaniczną, męską decyzję. A najpierw jeszcze e, musimy poruszyć temat tej, tego wgniecenia w tle, które doprowadza mnie do szału, jak widzę w kadrze, że tu jest taka krecha. A wynika to po prostu z tego, że mam bardzo pomocne koty i tło, które widzicie za mną, jest zwijane do góry em, na szafie, bo ja właśnie za sobą mam szafę.
I tło jest spuszczane z góry, a jak ono jest zwinięte w taki rulonik na szafie, to um, ostatnio jak Maksio chodził na górze, to bardzo się zainteresowałam tym tłem i się na nim położył, więc mam na całej długości całego tła takie zgięcia, więc jestem bardzo zadowolona z tego powodu, po prostu Maksio mi bardzo pomógł i będę musiała teraz coś z tym zrobić, ale na razie ten fakt, bardzo Was proszę, zignorujmy, także tu jest równe tło, jakby w tym miejscu nic nie ma. Ale jeżeli chodzi o cienie, wracając do tematu, właśnie na tym, taki jest właśnie chat makeup, nie? Że ja się zawsze gdzieś tam rozgadam, stracę wątek. Um, Bikor ma przepiękne cienie. Ja ogólnie ostatni raz cieni z Bikoru używałam w dwa tysiące jedenastym roku chyba. To <laughs> był naprawdę szmat czasu. A od tamtego czasu e, chyba formuła się zmieniła, właściwie nie chyba, tylko na pewno się zmieniła, bo są zupełnie inne. Fu, jakiś koci włos. Inne tego, co używałam kiedyś. I teraz oni mają takie poczwórne paletki, które w ogóle notabene pachną wanilią. I to bardzo mocno pachną wanilią. Wiem, że niektórym może to przeszkadzać. Dla mnie ten zapach jest dość mocny, ale jest też przyjemny, bo to jest taki słodki, nienachalny zapach wanilii, może tak. I tu jest paletka czterech matów, która po prostu em, powala mnie swoją jedwabistością i pigmentacją. Tak leciutko przejechałam tylko po, em, po tych cieniach. Także to jest ten, w ogóle patrzcie na ten najciemniejszy. To jest taki, no nie do końca jest to taka smolista czerń, ale no jest to bardzo ładny odcień. Myślę, że tym będę się bawiła bardziej w ciągu tygodnia, bo chciałabym um, właśnie bardziej się zagłębić w tą paletkę, tak to możemy nazwać. A dwie, które bardzo mi się podobają, również nie ma co ukrywać, to jest, aha, powiem może jak się nazywa tamta matowa, bo jakby to kogoś interesowało, to nie będzie wiedział, jaki kolorek ma kupić. To jest M zero pięć i dwie kolejne, to jest tak, jedna taka powiedzmy typowo ślubna, bo mamy tutaj dwa maty, jeden cień taki satynowy i rozświetlający, bardzo mocno rozświetlający. On, o może tak wtedy wygląda, jak jest mniej naświetlony, to bardziej ładniej kamera oddaje jego kolor. I to jest numerek M zero cztery i jeszcze jest M zero trzy i to są piękne zielenie. I w sumie bardzo mnie kusi, żeby użyć tej palety dzisiaj, bo tutaj jest również taki piękny kolor, który jest, wydaje się na biały, ale on biały nie jest, on zostawia taką seledynową poświatę i chyba rzeczywiście tej paletki dzisiaj użyjemy, bo ten kolor jest e, po prostu oszałamiający. Oprócz tych cieni z Bikoru chciałam pokazać jeszcze tą paletę z Makeup Revolution. To jest paleta trzydziestu dwóch matowych cieni, ona się nazywa Flawless Matte. I to są cienie matowe z Makeup Revolution, czyli one nie do końca są matowe, nie są tak matowe jak te na przykład z Ingloty, one są bardziej satynowe, one są niesamowicie jedwabiste w dotyku i no kurczę, są takie bardzo mięciutkie.
Niesamowite są. I ta pigmentacja również jest całkiem niczego sobie. Nie, te, również tak samo jak w tym Bikorze, nie trzeba za dużo mieszać w cieniu, żeby jakąkolwiek pigmentację uzyskać. Ja też mam problem z, ze zmazaniem tak na sucho tego cienia z palca. Już nie mówiąc o tym, że mój palec po Bikorze chyba został zabarwiony na zawsze. Bardzo fajna paleta i jeżeli um, ta jakość tych cieni będzie taka sama jak jakość matowych cieni z Makeup Revolution, który mamy w każdej innej palecie, to myślę, że to będzie bardzo fajna paleta dla osób na przykład, które dopiero zaczynają z wizażem, ale tak nawet, nawet nie tylko dla siebie, ale nawet jeżeli um, planujecie rozszerzyć swój kufer i zacząć od fajnej, dobrej i niedrogiej takiej palety właśnie matowej, bo matów będziecie używać bardzo dużo, to myślę, że można by się nią zainteresować. I wiecie co, tak właśnie myślę, że dzisiaj chyba połączymy tą paletę właśnie tych neutralnych jakichś beżów i brązów i tą paletę z Bikoru z tymi zieleniami pięknymi, no bo tu mamy tylko jeden taki ciemny brąz, a nie chcę takiego aż, aż ciemnego brązu używać, więc trochę sobie pomieszamy tej niższej półki z wyższą półką i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moje rzęsy obecnie przechodzą taki mały kryzys, właściwie już można powiedzieć, że trochę przeszły ten kryzys i już są lekko za kryzysem. Nie wiem, jak możecie zauważyć, na tym oku mam tutaj dość dużą dziurę. Właściwie nie tyle dziurę, co już tam odrosły te rzęsy, ale są takie o wiele krótsze niż reszta. Tutaj mam um, bardziej równo, tylko trochę mi brakuje na samym środku. Także jak przyjdzie do malowania rzęs, to na pewno łatwo nie będzie, tak to nazwijmy. No i dobra, zaczniemy od um, tych beżów z Makeup Revolution. Revolution. Och, jak to pięknie zabrzmiało. Tutaj w środku mamy oczywiście wkładkę z nazwami tych cieni. Trochę są już wkurzające, jak macie to w kolejnej setnej już z rzędu palecie. Wolałabym, żeby te nazwy były wydrukowane na dole, albo żeby po prostu dać sobie nazwę, dać sobie po prostu spokój z nazwami. Ale jeżeli jest, to powiem Wam przy okazji, których cieni użyłam. Um, na całe, tutaj na łuk brwi nałożyłam cień Flaw, a teraz nałożyłam, gdzie właściwie będę nakładać um, taki ciepły brąz i on się nazywa Olden. I go nałożymy chyba, tak mi się wydaje tutaj, załamanie. Bardzo ładnie się nakładają i fajnie się rozcierają. To mogę na razie powiedzieć, jeżeli chodzi o te cienie. No i ach, tak jestem w dziewięćdziesięciu powiedzmy procentach pewna, że to jest ta sama e, jakość cieni e, matowych, jaką znajdziemy właśnie w każdej palecie Makeup Revolution. No, czyli myślę, że warto się tą paletką zainteresować. No i tutaj też się ta cena paletki przemawia na jej korzyść, ponieważ tutaj mamy trzydzieści dwa kolory, a, cena, a paletka kosztuje czterdzieści złotych, więc myślę, że fajny stosunek jakości do ceny i ilości kolorów. Bo przeważnie jak są takie palety osiemdziesięciu ośmiu kolorów albo nie wiem, stu dwudziestu, nie wiadomo jeszcze jak absurdalne, to tam macie takie, wiecie, hit and miss. Połowa kolorów jest do niczego, połowa jest fajna. A tutaj jak się tak dotyka, to powiem Wam, że nawet losolo, losolo, losowo wybierając, nie mogę trafić na kolor, który jest mało napigmentowany albo jakiś taki, nie wiadomo, twardy. Więc myślę, że naprawdę fajna paletka.
No to przejdźmy do tych boskich zieleni. Użyję tego najciemniejszego, bo mam ochotę zobaczyć. Jezus Maria, jaki on jest napigmentowany. Można się przestraszyć. No, pięknie wygląda. Nie zauważyłam tutaj żadnego osypywania się, a jest naprawdę bardzo ciemny ten brąz. No i trochę rozetrzemy to jeszcze powielę nie powiem wam, że jak na razie jestem pod wrażeniem. I teraz tak używam lusterka z tej paletki, więc cały czas te cienie mam pod nosem. I ten boski zapach, muszę powiedzieć, że chyba działa na mnie hipnotyzująco, więc <laughs> być może moja pozytywna ocena tych cieni również wynika z tego, że zostałam zahipnotyzowana zapachem. Ja no, oczywiście się śmieję, bo zaraz ktoś napisze, że nie wiem, nie jestem obiektywna. Ale zobaczcie, jak ładnie ze sobą pracują obie firmy. <laughs> Cienie obu firm, ponieważ i Makeup Revolution, i Bikor bardzo ładnie wyglądają podczas rozcierania. Żaden kolor się nie zgubił, nie mam tutaj plam ani z jednego, ani z drugiego koloru. No, naprawdę bardzo ładnie. Dobra, nałożymy, myślę, ten intensywny zielony i damy ten piękny, rozświetlający zielony w wewnętrznym kąciku. Przepiękny kolor. Tylko troszeczkę mi się osypał, ale jestem mu to w stanie wybaczyć. Chociażby przez to, że ten matowy w ogóle się nie sypał. Wezmę znowu trochę tego beżu z Makeup Revolution i nakładamy ten rozświetlający. Wow. O, to jest magia. No ten, ten naprawdę jest rewelacyjny. To może dolną powiekę czymś z Makeup Revolution znowu zrobimy, nie? I używam cienia o nazwie Wood. I tak wygląda skończony makijaż oka. Zostało tylko wytuszowanie rzęs. Um, I może nałożę jeszcze coś ciemnego na linię wodną. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Najpierw um, powtórzę te wszystkie same, te wszystkie same, te wszystkie kroki na prawym oku, żeby nam było porówno. No i przejdziemy dalej. Ok, tak wyglądają skończone oczy i myślę, że nie będę dawać żadnego eyelinera ani na, na powiekę, ani na linię wodną. Że tak zostawimy. I teraz czas na tusz. Tusz, który właśnie będę dzisiaj um, testować, sprawdzać, jak wygląda. To jest właśnie nowość z Bourjois Ultra Black Edition Twist two in one. Aha, tu jest Mascara Twist Up the Volume, tak się nazywa. Ze złej strony patrzyłam i chyba nie zobaczy. Nie, coś tam widać. I ta szczoteczka jest dziwna.
Bo ona, po pierwsze jest silikonowa, więc to jest od, od razu na plus, bo ja silikonowe bardzo lubię. Natomiast tutaj na końcu opakowania jest przekrętełko i możemy... O! Głupio to... <laughs> Głupio to wygląda. Oj. No, także ja chyba tej, <laughs> dzisiaj tej krótszej szczoteczki użyję. <laughs> A, nie wiem, dlaczego mnie tak rozbawiło. Jak na razie to wydaje mi się, że trochę za mokra jest ta maskara. Że myślę, że po tygodniu wyglądałaby lepiej. No, trochę mi te rzęsy posklejało. Także na razie za dużo o niej nie powiem, bo po prostu wydaje mi się, że jest za mokra. A też moje rzęsy w tym momencie mają, mówię, no, <laughs> nie najlepszy okres, więc e, to mi na pewno nie ułatwia malowania tych rzęs. Źle to nie wygląda, ale wolałabym, żeby wyglądało inaczej. No na razie nie mogę powiedzieć, że jestem zachwycona efektem, bo um, przez to, że mam długie rzęsy, ale też dużo jest krótkich, bo wypadły, to wygląda, jakbym miała cztery rzęsy. No zobaczymy, no na razie moja So Couture jest na wykończeniu, więc myślę, że w przeciągu kilku dni już ją będę musiała wywalić i zacznę porządnie testować ten i zobaczymy, czy jak zgęstnieje, to będzie wyglądał lepiej. Jakby co, to pojawi się w ulubieńcach. Na razie jest, no tak sobie. No ale mówię, on jest też bardzo rzadki w tym momencie. Oczy mamy skończone, czas na twarz. Mam tutaj taki zestaw do konturowania z Makeup Revolution, który wygląda po prostu tak, jest zamknięty w ładnym, um, eleganckim, czarnym opakowaniu. I to jest um, Iconic Blush Bronze and Brighten w kolorze Golden Hot. I mam tutaj bronzer, róż i rozświetlacz. Ro, e, tak, od razu mówię Wam, że bronzer jest bardzo ciepły i rozświetlający. Rozświetlacz jest dość ciemny i właściwie taki złotawy, a róż jest matowy w pięknym, zgaszonym kolorze. Czyli najbardziej mi się podoba ten róż, bo ma naprawdę taki fajny, um, codzienny kolor. Także tego różu użyję. Bronzera, nie wiem, no możemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało, żeby tak chociaż ocieplić twarz. A rozświetlacz, którego użyję, to jest rozświetlacz, o, za szybko zaczęłam mówić znowu. To jest rozświetlacz z Bikoru i on się nazywa Kyoto. Także podobno daje taką, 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 taką dużą taflę na policzkach. Także przechodzimy do rzeczy. Właśnie sobie uświadomiłam, że jutro już muszę koniecznie zrobić yy, paznokcie, czyli po prostu nałożyć nowe hybrydy. Powiem Wam, że ja już od... no, zaczęłam nosić hybrydy już jakoś chyba pod koniec zeszłego roku, tak mi się wydaje.
A w tym momencie już jestem tak przyzwyczajona do tych hybryd, że nie wyobrażam sobie noszenia normalnych lakierów do paznokci na paznokciach. W momencie, kiedy macie już ten komfort, że przez no, maksymalnie trzy tygodnie um, nie musicie się martwić o to, czy lakier odpryśnie, czy nie odpryśnie, bo wiadomo, że przynajmniej u mnie trzyma się po prostu jak cement na tych paznokciach i nic go nie rusza, nie odpryskuje, nie, nie wiem, no nic się po prostu nie dzieje i jeszcze dodatkowo utrwala te, utrwala, um, utwardza te paznokcie. No i nie trzeba się właśnie martwić, że trzeba pomalować te paznokcie, no to jest niesamowity komfort i bardzo mi się to spodobało. W tym momencie mam już taki odrost, słuchajcie, no to są już chyba no, spokojnie trzy milimetry, jak jeszcze wytnę skórki, <laughs> także to, to już jest ostatni dzwonek, żeby, żeby je zrobić. I ostatnio z tego, co kojarzę, bo ja używam hybryd Semilac i innych nie, nie próbowałam jeszcze, szczerze powiedziawszy, trochę się boję, bo te się mi sprawdzają idealnie, więc mam po prostu już wysoko postawioną poprzeczkę. Ale widziałam na stronie facebookowej Minty Shop, że mm, będą właśnie mieć te hybrydy, właśnie dokładnie te. I mam nadzieję, że mm, będą mieli duży zapas um, mojego ulubionego lakieru Mardi Gras, czyli tego pięknego fioletowo-różowego koloru. Wiecie co, za każdym razem jak nakładam hybrydy, to mam taki dylemat, bo mam ochotę właśnie nałożyć ten um, Mardi Gras, bo to jest cudowny kolor, to jest taki fioletowo-różowy, zależy od, od światła, jest taki niesamowicie żywy, intensywny i naprawdę nieraz się zdarzyło, że dostawałam komplementy od obcych ludzi na mieście, że mam piękny po prostu lakier na paznokciach, a to się nie zawsze zdarza, właściwie rzadko się zdarza, a w momencie, kiedy mam ten, to wszyscy po prostu zwracają uwagę na te paznokcie, są po prostu przepiękne. I za każdym razem, jak przychodzi czas na pomalowanie paznokci hybrydą, to jest taki ups, ups, znowu upuszczamy narzędzie pracy. To jest taki moment, no mam ochotę i znowu te Mardi Gras założyć, ale tak pod rząd cały czas nosić to samo, to nie wiem, no. Z jednej strony wydaje mi się nudne, a z drugiej strony cały czas jak nie mam na paznokciach Mardi Gras, to za tym kolorem tęsknię. Więc ciężkie życie. Problem pierwszego świata. Na razie z tego co widzę, to w sztucznym świetle nie widać tych drobinek w bronzerze. Ciekawe jakby było w świetle dziennym. No ładnie wygląda na skórze, no nie można mu tego odmówić. Natomiast no jest to stanowczy, stanowczo za ciepły kolor do konturowania. To jest tylko do opalania twarzy. Tym samym pędzlem nałożę róż. No i czas na Kyoto. Trochę sobie pojechałam z tym różem. Więc mam nadzieję, że rozświetlacz trochę ten róż zgasi. Ale rozświetlacz jest piękny.
No dobra, powiedzmy sobie szczerze, nie, nie żałuję sobie tego rozświetlacza, ale chcę zobaczyć, jaki można nim maksymalnie efekt uzyskać. No to i tak jest, wiecie, chat makeup to. No teraz to mam normalnie mokry policzek. Pojechałam po całości. Trochę muszę uspokoić ten rozświetlacz. Po prostu pędzlem, którego używałam do yy, tak opuszczenia całej twarzy pudrem. Staram się to wszystko tak scalić. A na usta nałożę takie cacko z Makeup Revolution i to są błyszczyki Lip Lava i one, ja dostałam tutaj um, z Makeup Revolution pięć kolorów. Natomiast co zdążyłam już zauważyć, to to, że właściwie to prawie zrobiłam bardzo duży błąd, bo już chciałam, już wyjęłam wszystkie te i chciałam wyrzucić te opakowania i zobaczyłam, że na samych błyszczykach, na samych produktach do ust nie ma nazwy koloru, jest tylko tutaj na zgrzewie jakieś N F L zero jeden, w ogóle nic to nie mówi, a reszta nic nie ma, jest tylko Lip Lava, Liquid Lipstick i to tyle. Jest opis, co to jest, jest lista składników, jak długo jest ważne i to tyle. Także będę musiała zrobić jakieś takie małe naklejki i podpisać wszystkie te kolory, bo <laughs> po prostu ciężko będzie mi je nazwać. A one już sprawdzałam je na dłoni, są niesamowicie mocno napigmentowane i mają przepiękne kolory. I zaraz Wam pokażę taki jeden, który mi się już spodobał bardzo mocno i e, chyba będzie dzisiaj pasował, bo to taki fajny, ciepły nudziek. A to jest taki bardzo beżowy i kolor, który mi się bardzo spodobał i wydaje mi się, że będzie bardzo popularny, to jest kolor e, Tremor i jest to kolor taki bardzo mój. I wszyscy wiedzą, o co chodzi. <laughs> Nie, chyba dzisiaj będzie to się gryzło już tym bardziej z tym zielonym okiem, ale to jest też bardzo ładny kolor, taki na dzień. No dobra, ale znajdziemy, znajdźmy jakiś taki bardziej beżowy kolor. O, ten właśnie, który Wam pokazałam na samym początku. I to się kolor nazywa Forgiven. I jak widzicie, zobaczcie, jak one są napigmentowane. No masakra. I one mają taką właśnie bardzo gęstą konsystencję, taką, taką konsystencję, jak ja lubię. No i chyba ten kolor dzisiaj powinien nam pasować. No jest to spoko kolor, ale nie pasuje mi też cały czas do tych zielonych. Właśnie dlatego, <laughs> gdybym miała teraz po prostu zwykłe beże i brązy na oczach, to łatwo byłoby mi dobrać kolor ust. No nie wiem, chyba jest okej. Jeszcze jeden cielisty, przynajmniej tak się wydaje po opakowaniu, to jest kolor Unleash. Ale opakowanie, <laughs> opakowanie jest bardzo mylące. O Jezus. Jak zawsze se nałożę, to se nałożę. Zobaczcie. Jezus Maria. To jest normalnie pigment w tubce.
Mogę sobie to wym... O, matko. Jestem ciekawa, jak się będą nosić, bo do tej pory tylko właśnie na, na dłoni patrzyłam. Czyli trochę dołożę tego koloru. Ok, tak wygląda skończony makijaż. Myślę, że całkiem nieźle wyszło to zgranie kolorów, chociaż nie powiem, nie było to najprostsze zadanie, ponieważ jak nie wiesz, czego używasz przy następnym etapie w makijażu, to ciężko zdecydować się na taki kolor jak na przykład zielony, ale myślę, że jakoś tam dałam radę. Mam nadzieję, że się Wam podobał ten filmik. Jak zawsze w opisie znajdziecie listę wszystkich produktów, które Wam pokazałam, wszystkie produkty, które użyłam do dzisiejszego makijażu, zarówno jak i pędzle. Napiszcie mi w komentarzu, proszę, czy używało się któregoś z produktów, które dzisiaj pokazałam, a jeśli tak, to chętnie się dowiem, jak się u Was sprawdziły. Ja Wam dzisiaj już dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Oczywiście też zachęcam do subskrypcji kanału, wtedy będziecie dostawać informacje o nowych filmach. I to tyle na dzisiaj, do zobaczenia następnym razem. Pa!